Cześć, z tej strony Jaro. Dzisiaj uczymy się piosenki Oprócz błękitnego nieba, której pierwotnym wykonawcą i autorem był Marek Jackowski, ale ja się skupiłem na tej wersji, która była nagrana przez zespół Golden Life. Zapraszam. Zaczynamy jak zwykle od omówienia akordów, które będziemy potrzebować w danym utworze. Tutaj akurat są to C-dur, D-dur, E-moll, E-moll sześć, G-dur i H-dur. Lekcję zaczynamy od intra, które brzmi w ten sposób. Głównym akordem, którym tutaj mm, powinniśmy władać tak naprawdę, to jest akord G-dur. Więc w momencie, kiedy mamy pierwszy akord e, do zagrania, akord E-moll, e, nie proponuję, żebyśmy łapali E-moll w ten sposób, tylko po prostu do G-dura dokładamy sobie mały palec. Będzie nam zdecydowanie prościej, ponieważ tylko puścimy malutkiego palca i już będziemy mieć G-dur. Zwróćcie uwagę, jak przechodzić z akordu G-dur na E-moll sześć. Wystarczy, że cofniemy palec wskazujący na pierwszy próg. Czyli jest tak, E-moll, potem będzie G-dur i E sześć. Tego palca nawet nie musimy tutaj y, puszczać, jak mamy E-moll ułożony. Ten wskazujący tutaj może być. Y, nic nam on nie przeszkadza. Czyli jest E-moll, puszczamy malutkiego palca, jest G-dur i przesuwamy palec wskazujący, jest E-moll sześć. E-moll z sekstom. Zagram Wam teraz powoli razem z tym biciem, które tutaj zaproponowałem. Brzmi to w ten sposób. Jeżeli chodzi o te dwa iksy, które są nad dwiema strzałkami, one oznaczają tak naprawdę tłumienie. To tłumienie mógłbym wykonać poprzez delikatne puszczenie tego akordu G-dur w momencie, kiedy przesuwam tego palca wskazującego z G-dura na E sześć, ale nie muszę tego robić. Jeżeli to zrobię, będzie to brzmieć w ten sposób. A jeżeli tego nie zrobię, to będzie brzmieć w ten sposób.
Także wybierzcie sobie wersję, która Wam się bardziej podoba i właśnie nią grajcie. Dobrze, przechodzimy do zwrotki. W zwrotce zwróćcie uwagę, że nawet nie tylko w zwrotce, ale też w refrenie, w ogóle w całej piosence bardzo często będzie się pojawiać to intro, e, którego się przed chwilą uczyliśmy. Jeżeli dla kogoś ono będzie za trudne, możecie sobie jedno takie intro mm, zamienić na akord e-moll grany biciem szybkim, ponieważ cała piosenka będzie grana właśnie tym biciem, biciem szybkim. Jeżeli chodzi o sekwencję akordów, która jest podana tutaj w, w zwrotce, chciałbym Wam tylko pokazać, jak najlepiej przechodzić z akordu druga trzecia linijka, czyli z akordu H-dur na C-dur, z C-dur na D-dur i z D-dur na H-dur. Ponieważ jest taki myk, e, o którym możecie nie wiedzieć. H-dur oczywiście wygląda w ten sposób. I teraz tak, jak najlepiej przejść do akordu C-dur? Przesunąć sobie o jeden próg w dół. Jeżeli chcemy teraz złapać akord D-dur, przesuwamy o kolejne dwa progi, mamy D-dur. Wracamy do H-dura, przesuwamy to wszystko na drugi próg, już jest H-dur. Czyli biciem szybkim będzie to brzmieć w ten sposób. Prawda, że lepiej? E, tutaj słychać tą, tutaj to, to, to podwyższanie tak naprawdę, które nie jest słyszalne w momencie, kiedy będziemy grać akordy e, otwarte, czyli zwykłe. H-dur, C-dur, D-dur i znowu H-dur. A teraz zagram tą moją wersję. Jeżeli chodzi o refren, mamy bicie szybkie dzielone między akordem C-dur a D-dur, co jest zaznaczone tutaj slashem, ukośnikiem. Następnie akord e-moll i to powtarzamy trzy razy. Za czwartym razem C-dur na D-dur jest tak samo, a później powinniśmy wejść na intro, które jest grane aż cztery razy. Aczkolwiek możemy oczywiście tam zagrać, tak jak wcześniej wspominałem, akord e-moll biciem szybkim również cztery razy. Kolejna zwrotka jest zagrana dokładnie tak samo jak zwrotka pierwsza. Oczywiście zmienia się tekst. Jeżeli chodzi o kolejny refren, jest bardzo podobny do tego pierwszego. Również zmienia się ostatnia linijka, ponieważ tam nie ma tego ostatniego emola albo intra, tylko od razu przechodzimy sobie do wstawki, czyli będziemy grać po C-durze na D-dur, będziemy grać od razu G-dur ze wstawki. Druga linijka ze wstawki jest zagrana dwa razy, tam wtedy autor piosenki sobie pogwizduje. Następnie jest zagrany ostatni refren Na samym końcu intro razy trzy lub właśnie ten e-moll biciem szybkim i raz e-moll pojedynczo jako zwieńczenie całego utworu. No dobra, to zagrajcie proszę to sobie sami na razie, powoli, a później spróbujemy zagrać to razem. Tymczasem dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku. Miłego szarpania. Cześć!